Czwarta edycja Transjury odbyła się w dniach czwartego lipca, szóstego lipca pomiędzy Krakowem a Częstochową, oczywiście na Jurze. Uruchomiliśmy w tym roku cztery trasy biegowe, poczynając od relatywnie krótkiej czterdziestoośmiokilometrowej, aż do najdłuższej dwustukilometrowej z sumą podejść prawie cztery i pół kilometra. Ta trasa biegła w siedemdziesięciu procentach szlakiem warowni jurajskich. Pozostałe trzydzieści procent zaś rozgrywało się głównie w dolinkach podkrakowskich.
Nie odznaczy się u sędziego. Wszystkie punkty są obsługowe, z obsługą, z sędziami. Jeżeli ktoś nie odznaczy swojego pobytu, czyli nie...
Poza trasami biegowymi mieliśmy także dwie trasy rowerowe sto i sto osiemdziesiąt kilometrów. Tym razem startowaliśmy w Krakowie, a kończyliśmy wszystko w Częstochowie na Złotej.
I'm a soldier, S O L D I E R. I say peace, but I'm ready for the war. What? I'm ready for the war, yeah. I'm a soldier, S O L D I E R. I say peace, but I'm ready for the war. What? I'm ready for the war. Yeah, yeah, yeah. I'm a soldier, S O L D I E R. I say peace, but I'm ready for the war. What? I'm ready for the war. Say yeah, yeah, yeah. I'm a soldier, S O L D I E R. I say peace, but I'm ready for the war. What? Je ne fais pas de politique, mais ma parole. Si personne ne le pique, les trompes, ils te sentent des do, ré, mi, fa, sol. Histoire d'endormir tous les rebelles, chargé de mission, personne ne m'empêchera d'accélérer. Passer la sixième, K dix, R Ninja, même pas vu c'est pas même pas vu c'est pas. B I G R E D, check ça, H to the K to the Z. Est-ce des larmes que tu verses quand je rêve ou quoi? Attention à la verse quand ça mouille, gars.
W tym roku wystartowało sto osiemdziesiąt sześć osób. Na mecie w Częstochowie sklasyfikowaliśmy sto trzydzieści dwie. Na najbardziej prestiżowej trasie hard zwyciężył Rafał Koszyk oraz Aleksandra Szulencka.
We could go to different place. We could heal our wounds. We could save the world. Tonight is our chance to make it happen. Say goodbye to the past and head for the stars. At the speed of sound, breathing in the wind. Just leave all behind and believe in me. We could take this gift. We could try this one chance. We could forget our sorrow. We could save the universe. Tonight is our chance to make it happen. Say goodbye to the past and head for the stars. At the speed of sound, breathing in the wind. Just leave all behind and believe in me.
Do góry biegnie?
Nie wiem, dłuższy chyba.
Że, że do torów teraz, tak? Jak to jest tutaj?
To tu w prawo.
To tu w prawo, tak?
Chyba. Nie, tam jest dalej następny. No.
Nie no.
Tak. Ja nie chcę psuć, nie wiem nic.
Trzeba złapać ten, trzeba złapać.
Tak.
Tonight is our chance to make it happen. Say goodbye to the past and head for the stars. At the speed of sound, breathing in the wind. Just leave all behind and believe in me. Believe in me. Believe in me.
The cuckoo, she's a funny bird, singing as she flies. She'll bring you glad tidings, tell you no lies. Go walking and talking, wandering no. I'll wait for my true love, he'll come by and by. I'll be there when the sun rise,
Ja zauważył, jest troszkę zmian. Nie dopasowaliśmy się jeszcze do drobnych zmian szlaków, które nastąpiły w ostatnich dniach, tygodniach. To są drobiazgi, ale warto jechać dokładnie tak, jak pokazaliśmy na mapie, tak jak prowadzą nasi traci.
Dużej motywacji do rywalizacji dostarczały także atrakcyjne nagrody. Wśród nich były laptopy, zegarki Garmina oraz urządzenia Garmina. Wszystko to było losowane wśród naszych finisherów. Pochodzić, pobawić się zawsze warto. Już to może ktoś orzeźwi.
Jest to kostka.
Już mogę zacząć biec?
Tak, tak możesz biec, uśmiechać się, robić różne rzeczy.
A ja nie pobiegnę.
Biegniesz?
Nie no, zanim ja rozchodzę, bo to jest tak, że jak wstaję, to pięć minut co najmniej potrzebuję, zanim przestanę kuśtykać.
Pan nagrywa.
No.
No zobaczymy.
Kurde. To jest odejście.
Come, fair maidens, take warning from me. Don't place your affections on a young man too free, for these they wither and roots do die.